Radio Spektrum. Radio Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie.
Kolendy usłyszeliśmy w innej aranżacji. Skąd zespół czerpie inspirację, aby właśnie one tak brzmiały?
Myślę, że tu duża zasługa Mateusza Pospieszalskiego, który te kolendy zaaranżował, z którym współpracujemy od lat i, i, i on gdzieś tam to wszystko wymyślił, natomiast wielki wpływ też na to, jak to brzmi, miał, miał skład, który je wykonał, czyli Górale, był też nasz kolega z Meksyku Tomasz Sanchez, był, był, było paru jazzmenów wybitnych jak Ziut Gralak, jak Marek Pospieszalski i, i wcześniej wspomniany Mateusz.
Ma pan jakąś swoją ulubioną kolendę albo pastorałkę, którą zawsze stara się wykonywać podczas właśnie koncertu kolęd, czy, czy raczej zostawia pan dla siebie i właśnie w okresie tak?
Nie, wszystkie kolendy mi są bliskie i, i tak naprawdę nie potrafię jednej wyszczególnić. Każda ma w sobie moc, każda ma w sobie przekaz i, i, i nie chcę tu preferować jakiej, jakiejś jednej.
A czy łatwiej albo trudniej wykonuje się piosenki z płyt, które się ukazały, czy właśnie takie kolendy, które tak naprawdę znają wszyscy i czy nie ma takiej obawy, że poprzez nową aranżację mogą one się nie spodobać?
Jest taka obawa, dlatego my staramy się te kolendy śpiewać w sposób dosyć tradycyjny. Oczywiście dodaliśmy tam parę nowych części, nowych wzrotek, nowych riffów, ale, ale jednak linia melodyczna zostaje ta sama, ta, do której ludzie są przyzwyczajeni.
A kiedy dowiaduje się pan albo doświadcza takiego przekonania, nagrywając piosenkę, że, że już jest dobrze? Czy sam pan taki wniosek potrafi sobie wysnuć, czy, czy, ra, czy raczej ludzie, z którymi pan współpracuje, próbują przekonać?
Nigdy nie wiem, kiedy jest dobrze. Tak naprawdę nikt z nas z zespołu nie spodziewał się, że piosenka Boss odniesie taki sukces, więc to już o czymś świadczy. To jest wielka tajemnica, wielka zagadka i potem wielka niespodzianka zarazem.
dwudziestego szóstego listopada właśnie ukazała się ta najnowsza płyta Zakopower Kolędowo. Kiedy fani i, i słuchacze mogą liczyć na następną? Czy to może będzie już tego roku jesie- wiosną albo jesienią?
To będzie tego roku jesienią, płyta będzie zupełnie inna niż poprzednie. W tej chwili trudno mi jakoś szerzej na ten temat się wypowiadać, ale będzie ciekawie na pewno.
Co prawda już jest po świętach, ale czy mógłby pan studentom Uniwersytetu Pedagogicznego, a także słuchaczom Radia Spektrum złożyć życzenia, takie pozdrowienia noworoczne, tak po góralsku?
Oczywiście. Dla wszystkich studentów Uniwersytetu Pedagogicznego. Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, co by wam nie wypadł z pieca bok, co by wam nie wypadła z pieca ruła, co by się wam gaździno dobrze cuła, abyście byli zdrowi i weseli, jako w niebie janieli. Jamen.
Radio Spektrum. Radio Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie.